Drodzy bracia i siostry, witajcie w tym szczególnym momencie, gdy razem zgromadzimy się przed Panem, aby oddać Mu nasze serca, nasze troski i nasze nadzieje. Dzisiaj pragniemy zwrócić się do świętego Józefa, opiekuna świętej rodziny, naszego orędownika w trudnych sytuacjach życiowych. Święty Józef, człowiek milczenia, posłuszeństwa i wiary, staje przed nami jako wzór zaufania Bogu nawet wtedy, gdy droga wydaje się niepewna, a przyszłość mglista. W tej modlitwie pozwólmy, aby jego przykład prowadził nas do głębszego zrozumienia Bożej woli i do odnalezienia pokoju w naszych sercach. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Drodzy w Chrystusie, życie często stawia przed nami wyzwania, które wydają się nie do pokonania. Choroby, utraty pracy, konflikty w rodzinach, samotność, niepewność jutra to tylko niektóre z trudności, z którymi się zmagamy. W takich chwilach czujemy się zagubieni, jakbyśmy stali na rozdrożu, nie wiedząc, którą drogę wybrać. Ale dziś, przez wstawiennictwo świętego Józefa, przypominamy sobie, że Bóg nigdy nas nie opuszcza. On jest naszym przewodnikiem, naszą światłością w ciemnościach. Święty Józef, który z ufnością przyjął wolę Boga, prowadząc Maryję i Jezusa przez trudne chwile, uczy nas, jak zawierzyć Bogu całym sercem. Józefie, synu Dawida, nie bój się wziąć do siebie Maryi, twej małżonki, M T jeden i dwadzieścia setnych. Te słowa anioła skierowane do Józefa są również skierowane do każdego z nas. Nie bój się. Nie bój się trudności, nie bój się przyszłości, nie bój się tego, co wydaje się niemożliwe. Bóg jest z tobą, tak jak był z Józefem. On wie, co jest najlepsze dla ciebie, nawet jeśli teraz tego nie rozumiesz. Święty Józef, który z pokorą i odwagą przyjął swoją rolę w Bożym planie, niech będzie dla nas przykładem, jak podążać za głosem Boga nawet wtedy, gdy wszystko wydaje się niepewne. Modlimy się dzisiaj, aby święty Józef wstawił się za nami u Boga, abyśmy w naszych trudnościach znaleźli siłę, nadzieję i rozwiązanie. Panie, daj nam łaskę, abyśmy tak jak Józef potrafili słuchać Twojego głosu i iść za Tobą bez wahania. Pomóż nam zrozumieć, że nasze cierpienia i trudności są częścią większego planu, który Ty, Boże, masz dla nas. Kropka. Święty Józefie, który byłeś opiekunem Jezusa i Maryi, który z miłością i oddaniem troszczyłeś się o nich, prosimy, abyś i nad nami roztoczył swoją opiekę. Wstawiaj się za nami u Boga, abyśmy w naszych trudnościach znaleźli pokój i rozwiązanie. Pomóż nam zrozumieć, że Bóg nigdy nie opuszcza swoich dzieci, nawet w najciemniejszych chwilach. Błogosławiony mąż, który zaufał Panu, P S czterdzieści i pięć dziesiątych.
Te słowa psalmisty przypominają nam, że błogosławieństwo przychodzi do tych, którzy ufają Bogu. Święty Józef jest tego doskonałym przykładem. On nie pytał, dlaczego Bóg wybrał taką drogę dla niego. On po prostu zaufał. I my, drodzy bracia i siostry, jesteśmy wezwani do takiej samej ufności. Niech nasze serca będą otwarte na Boże prowadzenie, nawet jeśli droga wydaje się trudna. Pamiętajmy, że Bóg nie obiecuje nam życia bez trudności, ale obiecuje nam swoją obecność w każdym momencie. Nie lękajcie się, bo jestem z wami, Iż czterdzieści jeden, dziesięć. To Słowo Boże jest jak światło w ciemności, jak ręka, która nas prowadzi, gdy czujemy się zagubieni. Święty Józef, który z ufnością szedł za Bożym głosem, niech będzie dla nas przewodnikiem w naszych codziennych zmaganiach. Modlimy się dzisiaj za wszystkich, którzy czują się samotni, zagubieni, przytłoczeni trudnościami. Niech święty Józef wstawia się za nimi, aby znaleźli pocieszenie i siłę w Bogu. Panie, dotknij ich serc swoją miłością, aby poczuli Twoją obecność. Daj im nadzieję, że nawet w najtrudniejszych chwilach Ty jesteś z nimi. Kropka. Święty Józefie, który byłeś wzorem cierpliwości i wytrwałości, naucz nas, jak znosić trudności z godnością i wiarą. Pomóż nam zrozumieć, że każde cierpienie ma sens, gdy jest ofiarowane Bogu. Przez cierpienie uczymy się posłuszeństwa, H B R pięć i osiem dziesiątych. Niech te słowa będą dla nas pocieszeniem, że nasze trudności nie są daremne, ale są częścią naszego duchowego wzrostu. Drodzy bracia i siostry, w tej modlitwie prosimy również o łaskę wytrwania w wierze, nawet gdy wydaje się, że Bóg milczy. Święty Józef, który w milczeniu wykonywał swoją misję, uczy nas, że czasami Bóg działa w ciszy, a Jego plany objawiają się stopniowo. Nie traćmy nadziei, nawet gdy nie widzimy natychmiastowych odpowiedzi na nasze modlitwy. Wszystko mogę w tym, który mnie umacnia, F L P cztery i trzynaście setnych. Te słowa święta Pawła przypominają nam, że nasza siła pochodzi od Boga. Święty Józef, który z pokorą i odwagą przyjął swoją rolę w Bożym planie, niech będzie dla nas przykładem, jak polegać na Bogu w każdej sytuacji. Modlimy się dzisiaj za rodziny, które przeżywają trudności, za małżeństwa, które walczą o swoją jedność, za dzieci, które potrzebują opieki i miłości. Święty Józefie, który byłeś wzorowym ojcem i mężem, wstawiaj się za nimi u Boga, aby ich domy były pełne pokoju i miłości. Bóg jest miłością, jeden J cztery i osiem dziesiątych.
Ta prawda jest fundamentem naszej wiary. Święty Józef, który doświadczył Bożej miłości w swoim życiu, niech pomoże nam zrozumieć, że nawet w trudnościach Bóg nas kocha i ma dla nas plan pełen nadziei. Drodzy wierni, niech ta modlitwa będzie dla nas przypomnieniem, że nie jesteśmy sami w naszych zmaganiach. Bóg jest z nami, a święty Józef jest naszym orędownikiem. Zawierzmy Mu nasze troski i prośmy o łaskę zaufania Bogu w każdej sytuacji. Panie, naucz nas ufać Tobie tak, jak ufał Ci święty Józef. Daj nam siłę, abyśmy w trudnościach nie tracili nadziei, ale zawsze szli za Twoim głosem. Święty Józefie, który byłeś wiernym sługą Boga, prowadź nas swoim przykładem. Pomóż nam zrozumieć, że nasze życie jest w rękach Boga, który nas kocha i nigdy nas nie opuszcza. Drodzy bracia i siostry, dziękujmy Bogu za dar świętego Józefa, który jest dla nas wzorem wiary, pokory i zaufania. Niech Jego wstawiennictwo przyniesie nam pokój i rozwiązanie naszych trudności. Błogosławieni, którzy słuchają Słowa Bożego i zachowują je, Ełka jedenaście i dwadzieścia osiem setnych. Niech te słowa będą dla nas zachętą, abyśmy zawsze szli za głosem Boga, tak jak święty Józef. Na zakończenie tej modlitwy pragnę Was pobłogosławić w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Drodzy przyjaciele, jeśli ta modlitwa była dla Was błogosławieństwem, proszę, zostawcie like pod tym filmem, zasubskrybujcie kanał Świątynia Światła i podzielcie się swoimi przemyśleniami w komentarzu. Niech Bóg Was błogosławi i prowadzi każdego dnia. Do zobaczenia w kolejnych modlitwach. Pokój z Wami.